Elo mordeczki, z tej strony Ptasznikolandia i w dzisiejszym odcinku pokrótce opowiemy sobie, co nowego nabyłem na giełdzie terrarystycznej. Jak widzicie, nie mieści się to w kadrze i przy okazji przełożymy dość dużego ptasznika olbrzymiego. Więc jak widzicie, wszystko nie mieści się w kadrze. No, trochę tego jest. Więc na początku omawiamy sobie po kolei wszystkie rzeczy w skrócie. Więc na początku mamy tutaj dość duże ścinki bukowe od Bioter. Kolejną rzeczą jest taki fajny kawałek kory, czy takiego jakby kawałka kory. Fajny to może być na przykład do wklejenia na tył terrarium, żeby nie było takie puste, więc możliwe, że skorzystam, ale na pewno nie w dzisiejszym odcinku. Kolejną rzeczą są takie paczuszki z jakimiś dodatkami do terrarium. Tutaj mamy Bioter, taki ładny mech. Tutaj mamy jakieś takie kawałki suchego, w zasadzie nie wiem czego, ale jest ładny, więc wziąłem. I porosty też od Terra Shop, więc lecimy dalej. Dwie takie ładne, powiedzmy, gwiazdki i taką dość dużą łupinę jakiegoś orzecha. Bardzo fajna i przyda się do jednego ptasznika, którego też nabyłem i zobaczcie go na końcu. Może nie na końcu, ale na końcu tego, co nabyłem na giełdzie. Taką ładną, małą tubkę. Pewnie pójdzie do naszej Irmini. Ten, kto nie oglądał aranżacji terrarium, to serdecznie zapraszam. Warto obejrzeć. Lecimy dalej. I na koniec taką miseczkę szklaną do wody, na przykład dla jakiegoś ptasznika większego. No i brykiet torfu, ale kogo by to interesowało. Takie mączniki i drewnojady. Drewnojadów mało, bo nie potrzebuję ich aż tak dużo, ale mączników jednak trochę jest. Dosypałem do poprzednich, tutaj jest pojemnik od Lasiodora parahybany. I dwa nowe ptaszniki, czyli jeden z nich to ładny Nandu chromatus. Właśnie do niego w kolejnym odcinku do aranżacji pójdzie właśnie ta łupina kokosa. Bardzo jest ładny. Na początku jak kupowałem, myślałem, że to jest gienia, ale jednak Nandu chromatus i one się bardzo, bardzo wyczesują. Zresztą już widzicie tą nogę na jego odwłoku. Nie było nic, na jego odwłoku.
No, więc drugi to bardzo duży samczyk z gatunku Lasiodora parahybana. Jest on dość duży, tak palec bardzo mam blisko, więc wygląda, że jest mały, ale wielkościowo jest taki. I to temu panu dzisiaj będziemy aranżowali terrarium. Mam jeszcze jedno zdjęcie z Witkiem, z panem z kanału, już wam mówię, aha, Arachnolandia i z Spiders Online. Tutaj ten pan, bardzo zapraszam was na kanał Witold Plucik. Więc lecimy z aranżacją. Torf już miałem wcześniej rozwodniony, więc nie trzeba rozwadniać. Torf już był wcześniej przygotowany, więc teraz nie będę już go musiał nawadniać. Trzeba w końcu przełożyć tego wielkoluda. I ostatecznie przekładamy tego wielkoluda. Więc ptasznik już jest złapany w mniejszym pojemniku, więc aranżacja się zaczyna teraz. Ptasznika już mam w mniejszym pojemniku i teraz zaczynam aranżację naszego pudełka. Na razie to wygląda tak, jeszcze coś poprawię. Póki co tak wygląda na razie terrarium, ale to jeszcze nie koniec. Jeszcze tutaj w tym miejscu daję porost. Ogólnie to jest na tyle z tej aranżacji. Nie daję jej do kryjówki nic, bo ona i tak pewnie większość tego przekopie, ale na razie mi się i tak podoba, więc jeszcze w to miejsce daję sobie miseczkę, nalewam wodę, więc wpuszczamy ptasznika. Więc pora na lokatora. Tam, tararam. Patrzcie, jak to jest ogromne. Jest prawie jak moja ręka. Strasznie duże. Więc co? To w sumie było na tyle z tego filmu i... Więc to by było na tyle w tym odcinku. Tym sposobem zbliżyliśmy się ku końcowi filmu. I taka zapowiedź mała. W następnym filmie będziemy przekładali tego nieseksowanego Co przytnę to. Jak się dało? Nie lata. Nandu chromatusa do większego pojemnika, bo tutaj w tym go kupiłem i widać, że mu trochę ciasno. Więc to by było na tyle z tego filmu. Radzę subskrybować kanał, bo kolejny film jest naprawdę fajny, moim zdaniem. Bo aranżacja jednak u tego ptasznika będzie fajna, bo pewnie kilka razy ucieknie. Więc komentujcie, przede wszystkim subskrybujcie, oglądajcie, łapkujcie, oczywiście w górę. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!
Yeah.